A już teraz zapraszam na scenę posła Konrada Berkowicza, jednego z liderów Konfederacji Nowa Nadzieja. Zapraszam.
Jestem też kandydatem na prezydenta Krakowa, ale tu raczej głosów nie zdobędę. Zresztą zastanawiam się, szczerze mówiąc, jak zaczęła się kampania, czy jak już będę znał wynik, czy jakby będzie wysoki, to się cieszyć, bo to będzie oznaczało, że ludzie już nie chcą, żebym był posłem, prawda? Więc teraz już sam się zastanawiam, co robić. Natomiast kampania, która trwa, to jest kampania, która się odbywa w bardzo specyficznym czasie. Specyficznym czasie, bo to jest kampania, dawno już tak nie było, która odbywa się bardzo szybko po poprzedniej kampanii. I warto skorzystać z tej wyjątkowej okazji, to znaczy skorzystać ze świeżej jeszcze pamięci. Bo usłyszycie w tej kampanii znów wiele postulatów programowych, różnych zapowiedzi, obietnic, prawda? I wiele z tych obietnic, czy to Platformy, PSL-u, Polski 2050, którzy startują czasem osobno, czasem jako Trzecia Droga, PiS-u, Lewicy, będzie nawet brzmieć sensownie. I pytanie, jak wygrać? Otóż, jak wybrać? <laughs> Otóż, a to pozytywne myślenie. Otóż, żeby dobrze wybrać, to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na kluczową sprawę, to znaczy wiarygodność. Bo po co słuchać tych debat podczas kampanii, po co słuchać konwencji wyborczych, postulatów, obietnic, jeżeli będą przedstawiać wam to ludzie kompletnie niewiarygodni. No to przyjrzyjmy się sytuacji obecnej w Polsce. No mamy bardzo, bardzo mocne protesty rolników i sytuację tą można opisać słowami, które nie są moje, więc je odczytam. Najgorszy syf wjeżdża do naszego kraju, a rząd bezradnie przygląda się tej patologii. Zboże płynie od miesięcy z Ukrainy do Polski, miało pomóc Ukrainie, miało ratować głodujących w Afryce, a tak naprawdę rujnuje polskich rolników i powoduje, że wszyscy zastanawiamy się, z jakiej mąki jest robiony polski chleb. Zgadzacie się z tymi słowami? Ja też się zgadzam. Zgadzam się z Donaldem Tuskiem z kampanii wyborczej. Problem z tymi słowami jest taki, że Donald Tusk teraz ma pełnię władzy, jest premierem i te słowa nadal są aktualne. To są ludzie kompletnie niewiarygodni. Kolejny przykład. Donald Tusk obiecał w pierwsze 100 dni, to jego 100 konkretów na pierwsze 100 dni, podnieść kwotę wolną od podatku. Zostało kilkanaście dni do końca 100 dni i kwota wolna od podatku podniesiona nie jest. Kilkanaście dni. Mamy raptem chyba jedno posiedzenie jeszcze Sejmu i na razie nic się nie zapowiada, że będzie głosowana.
Kilkanaście dni. I można oczywiście tutaj się czepiać, że ja tutaj wybrałem jedno ze 100 obietnic, no jest sytuacja gorąca w kraju, więc mógł tego nie zrealizować. Ale z tych 100 konkretów nie zrealizował 94. 94 obietnice są niezrealizowane. Tutaj Krzysztof Bosak wspomniał, że oni teraz zaczynają się tłumaczyć, że jest koalicja, więc wszystkiego nie mogą, prawda? Problem polega na tym, że Donald Tusk powtórzył i podtrzymał te 100 konkretów w expose już po wyborach. Na tyle jest bezczelny. Można by jeszcze liczyć, że na tym najbliższym posiedzeniu zostanie to przegłosowane, ale my zapytaliśmy Donalda Tuska, po jego expose jest seria pytań, zadaliśmy pytanie między innymi, kiedy podniesie kwotę wolną od podatku. Donald Tusk nie odpowiedział na to pytanie, bo nie odpowiedział na żadne. Zawinął się, uciekł, powiedział, że odpowie na piśmie i odpowiedział na piśmie. I jasno z tej odpowiedzi wynika, że na razie nie zamierza tego postulatu zrealizować, bo jest tutaj potrzebne wiele analiz, prawda? Nie jest to takie proste. No skoro nie mają nawet analiz, skoro nie jest to takie proste, to dlaczego obiecał zrealizować to w pierwsze 100 dni rządu? I w związku z tym, że te 100 konkretów to tak naprawdę 100 kłamstw wyborczych Donalda Tuska, to pytanie, jaki jest sens teraz kandydatów z Platformy Obywatelskiej w wyborach samorządowych w ogóle słuchać, skoro to, co mówią, to są raczej rzeczy, 94 do 6, to są raczej rzeczy, których nie zrealizują, niż rzeczy, które zrealizują. Jeszcze nie bardzo wiemy, które zrealizują, a które nie. Zresztą Donald Tusk, to są tu nawet na pewno ludzie, którzy to pamiętają, ale nie wszyscy pamiętają. Donald Tusk już rządził. Rządził przez 7 lat przed PiS-em i w kampanii przed tymi rządami obiecywał głównie obniżkę podatków. Na tym zbudował swoją kampanię, na tym zbudował swój sukces wyborczy. Co więcej, jak obejmował rządy, powiedział, tu cytuję już z pamięci, bo często to przypominam, przysięgam Polakom, że ktokolwiek w moim rządzie podniesie rękę za podniesieniem podatków, zostanie osobiście przeze mnie wyrzucony. Z mównicy sejmowej. Przysięgał. Po czym podwyższył VAT, podwyższył akcyzę, podwyższył składkę rentową, zlikwidował szereg ulg podatkowych. Ja pamiętam, jak kpił z Jarosława Kaczyńskiego na konwencji wyborczej przed tymi 7 latami. Mówił, że tylko człowiek bez prawa jazdy może tyle fotoradarów stawiać w Polsce, po czym rekordowo naszpikował całą Polskę fotoradarami. To są ludzie kompletnie niewiarygodni. No ale to Donald Tusk, to Platforma Obywatelska, mamy przecież w rządzie jeszcze Polskę 2050, PSL, Lewicę. No to Polska 2050 Znany z programu Mam Talent Szymon Hołownia, marszałek Hołownia, jest nie mniej utalentowany niż Donald Tusk w składaniu pustych obietnic, w okłamywaniu wyborców. I on też już po wyborach, jak objął funkcję marszałka, w złotousty sposób, na tym się zna, obiecał, że zlikwiduje zamrażarkę sejmową. Obiecał, że zlikwiduje zamrażarkę sejmową. Co to znaczy? To znaczy zlikwiduje to, co było zapisu, czyli jeżeli klub złoży projekt ustawy, to ten projekt ustawy będzie głosowany, a nie będzie gdzieś tam schowany w magazynie, zamrożony, bo jest głosowanie niewygodne dla obecnego rządu. To powiedział ponad 3 miesiące temu, w pierwszy dzień urzędowania, i ponad 3 miesiące nasz projekt jest zamrożony w zamrażarce. Projekt, który zgłosiliśmy w pierwszym dniu naszego nowego Sejmu. Oczywiście można mieć nadzieję, że tam te uszka z grzybami, co mu wręczyłem, są koło tego projektu zamrożone, więc Szymon Hołownia nie lubi Konfederacji, więc na złość choćby Konfederacji odmrozi sobie uszka i przy okazji odmrozi tę ustawę, podda pod głosowanie, ale to płonna nadzieja, bo mało kto zwrócił uwagę, ja wręczałem uszka z grzybkami marszałkowi Hołowni na posiedzeniu Sejmu. Jedną z pierwszych rzeczy, które odpowiedział, bo odpowiedział ze 4, tak szukał najlepszej riposty, jedną z pierwszej odpowiedzi, którą powiedział, to że te uszka zeżre i prosi o kolejne pomysły na catering dla prezydium Sejmu. Także, szanowni państwo, nie powierzajcie swojego mienia politykom. Nie. Rząd chce waszego dobra, dlatego macie go coraz mniej. Nie powierzajcie swojego mienia politykom. Ale żeby już się... A, nawiasem mówiąc, wiecie, jaki to jest projekt, który jest zamrożony? Oczywiście o podniesieniu kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy, czyli dokładnie to. Dokładnie to, co Donald Tusk w 100 konkretach obiecał na pierwsze 100 dni rządów. Zresztą podebrał nam ten postulat w czasie kampanii z naszego programu i bardzo dobrze, my się cieszyliśmy. Gorzej, jeżeli ten postulat posłużył nie do tego, żeby go zrealizować, tylko do tego, żeby okłamać wyborców. Ale żeby nie trzymać się tej kwoty wolnej od podatku, to Szymon Hołownia również obiecał i grzmiał na ten temat wręcz, że należy odpolitycznić spółki Skarbu Państwa, odpolitycznić państwowe fundusze. Mówił o tym na kluczowej debacie parlamentarnej, mówił o tłustych kotach, prawda? No to mamy panią minister Hennig-Kloska, minister środowiska i klimatu, która rozpisała konkurs na wicedyrektorów Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia. Tak się akurat stało, że dwóch wicedyrektorów, których wyłonił ten konkurs, to są ludzie, którzy startowali z list Trzeciej Drogi do Sejmu, niestety się nie dostali, więc trzeba gdzieś te tłuste koty, prawda, paść. No ale Szymon Hołownia, przepraszam bardzo, to jest mąż stanu, więc szybko zareagował, że rzeczywiście obiecaliśmy odpolitycznić i on to zrobi, a w jaki sposób? Ci wicedyrektorowie złożą swoje legitymacje partyjne i już nie będą upolitycznieni. I wszystko jasne.
Nie ma sensu, to z tego, szanowni państwo, naprawdę z tych faktów, ja podaję fakty i z tego logicznie wynika, że nie ma sensu słuchać, co oni w tej kampanii samorządowej do was mówią. Nie ma żadnego sensu, po prostu i zwyczajnie. No i zostaje nam PSL. Kosiniak-Kamysz, wróćmy do sytuacji rolników. Kosiniak-Kamysz już bardzo słusznie reaguje na sytuację związaną z rolnikami, na protesty. Otóż mówi takie słowa: domagamy się rozszerzenia embarga na inne produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. Bardzo słusznie. Dlaczego inne? To przypomnę, że jak rządził PiS, to europosłowie PiSu, zresztą za pierwszym razem też z europosłami opozycji poza Konfederacją, przegłosowali otwarcie granic na produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. Później wybuchła afera, ona się toczyła, PiS się tam trzymał, w końcu przed wyborami nie wytrzymał i wprowadził embargo na 4 produkty rolno-spożywcze, w tym pszenicę, no ale wiadomo, że zboże to nie tylko pszenica, stąd problem nadal jest, to widać na granicy, to widać na ulicach polskich miast. Więc Kosiniak-Kamysz bardzo słusznie domaga się rozszerzenia tego embargo. Problem polega na tym, że domagał się tego w kampanii wyborczej, a teraz jest wicepremierem i co? I nic. Oczywiście można mówić, no koalicja, prawda, tutaj to nie wicepremier akurat takie rozporządzenia wydaje. To rozporządzenie w jeden dzień może wydać minister rozwoju. A skąd jest minister rozwoju? Oczywiście z Polskiego Stronnictwa Ludowego. No, Kosiniak-Kamysz też obiecał dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. 2 dni po wyborach już powiedział, że to nie dobrowolny ZUS, tylko wakacje dla wybranych i na chwilę, prawda? To są ludzie kompletnie niewiarygodni. Nad lewicą nie będę się pastwił, bo ja wolę, żeby postulaty lewicy rzeczywiście nie były nigdy realizowane. Zresztą kto wierzył w jakieś zapowiedzi, że biologiczni mężczyźni będą rodzić dzieci, prawda? Nikt nie traktował tego poważnie, zostawmy to. Natomiast poważniejsza sprawa jest taka, że są obietnice, co do których możemy być pewni, że zostaną zrealizowane. Skąd to wiemy? Z poprzednich głosowań, z ogólnego dążenia w różnych sprawach, z tła ideologicznego, w które widać rzeczywiście te wszystkie partie wierzą. I taką obietnicą jest wspomniana tu strefa czystego transportu. To brzmi pięknie, strefa czystego transportu, a to nie jest nic innego, jak wprowadzone przymusem, sztucznie, gwałtem zakaz docelowo jeżdżenia samochodami paliwowymi po mieście. Co to spowoduje? No spowoduje to, że ludzie, których na to będzie stać, ci bogatsi, których stać na jeszcze nieefektywne, bardzo drogie samochody elektryczne, nieefektywne, ale po mieście się sprawdzają, oni sobie będą jeździć po mieście, a reszta będzie musiała sprzedać swoje samochody za bezcen, bo w Polsce ich nikt nie kupi, bo po co?
I na tym to się skończy, a Donald Tusk oczywiście nadal będzie latał samolotem dwa razy w tygodniu, jak teraz, z Warszawy do Gdańska i z powrotem, emitując więcej CO2 niż spora część Kielc. Jeśli chodzi o same Kielce, to wybaczą Państwo, ja tu o postulatach dla Kielc mówić nie będę. Coś tam o Kielcach wiem. Oczywiście wiem z literatury pięknej, z twórczości muzycznej, że na dworcu, mówiąc oględnie, wieje i zimno. <laughs> Też wiem i jestem wdzięczny za to prawie codziennie wieczorem, kiedy jem kolację, jestem wdzięczny naprawdę, zawsze to powtarzam. Nie jest to, żeby się podlizać, ale cieszę się, że Kielce produkują jedyny prawdziwy majonez w Polsce, prawda? Ale winiary też czasem jest potrzebne, na święta kupuję, jak dekoruję choinkę, prawda, majonez dekoracyjny. I szanowni Państwo, więc ja o Kielcach mówić nie będę, ale mimo to chyba wyciągniemy fundamentalny, podstawowy wniosek na te wybory. Jeżeli chcecie, żeby w waszym mieście, w Kielcach, dokonała się realna zmiana, ale realna zmiana bez szalonych ideologicznych eksperymentów. Jeżeli chcecie dobrego zarządzania, jeżeli chcecie ochrony waszych podstawowych praw i podstawowych interesów, głosujcie na jedyną wiarygodną siłę w tych wyborach, czyli Konfederację i Bezpartyjnych Samorządowców. Dziękuję bardzo.